To w delegacji, chłopie. Takiego łachmytę w delegację by nikt nie wziął. Pracujesz przy ogórkach.
Właśnie, przy, przy takich ogórkach, których szukam jak największych i, i wkładam w dupę w tobie.
No. No. Nie, sobie wkładasz w domu. Tak.
Nie, bo ty jesteś właśnie tą, tą maszyną, ty jesteś tą maszyną, która daje, kurwa, czy idzie dalej do, do kurwa, do firmy, czy nie idzie.
No.
To właśnie.
A, czyli wiesz, o co chodzi, że tam maszyna jest, że największy trzeba wybierać.
No dokładnie i ty dokładnie wiesz, ty dokładnie wiesz, która maszyna, kurwa.
Czyli, no właśnie ty wiesz, bo ja nie wiedziałem, że tam jakaś maszyna jest, że największe trzeba wybierać. Jesteś śmieciem do ogórków za tysiąc euro na miesiąc.
Nie. Kubuś, Kubuś.
No.
No i mama cię nie kocha.
On nie ma matki. Wyrzekła się go.
On jest Kub, on jest Kubuś, kurwa. On jest Kubuś, kurwa, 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 niby kozaka udaje, abyśmy się, się spotkali, kurwa, na ulicy, aby spierdalał
No i co jeszcze?
Ej, dobra, ma- mało ludu jest, jeszcze pół godziny mamy.
jak nie wiem co.
A co to jest ta ulica?
Dobra, Kubuś, wypierdalaj tej kolega wódź.
Sam wypierdalaj, na strzała jesteś.
Tak? Tak myślisz, kurwo?
No. No. Widzę.
No to się, no to, no to dawaj, kurwa, adres i te inne rzeczy.
Berlin, pisz, pisz. Pisz, powiedziałem. Zapisuj na kartce.
Kurwa, bo jeden na jednego, kurwo.
No, pisz na kartce. Zapisujesz?
Nie zapisuję, bo takie śmieci, kurwa, mam w śmieciu.
Berlin, ulica twoja stara to dziwka i musiałem wyjechać do Niemiec.
Wiesz co?
No.
Jak masz problemy do mnie, to masz problemy do mnie, a nie do rodziców, kurwo jebana.
No mówię, twoja stara to dziwka.
No widzisz?
No.
Jaki ty jesteś słaby?
No.
Wyjeżdżasz, kurwa, z tekstami, kurwa, na rodziców, a nie potrafisz siebie sam bronić, kurwo.
Ale prawdę mówię. Ale prawdę mówię.
Widzisz?
Ale prawdę powiedziałem. Przecież.
Nie. Wiesz co? Bo nawet nie potrafisz się, kurwa, sam siebie bronić, kurwa, tylko potrafisz, kurwa, wyzywać kogoś.
No. Przecież już się obroniłem, teraz to ja ciebie jeszcze bronię. Chłopie.
Jesteś, kurwa, cienki jak gałązka, kurwa, człowieku.
Gałązka? Przecież są grube gałązki. Co ty pierdolisz?
Mhm.
E, e, e. A ty jaki jesteś, mordo? Ty?
Ty jesteś cienki jak gałązka.
Chcesz zostać Michę? Michę?
Dawaj go.
Co?
Michę chcesz zostać? Michę chcesz zostać Rumunia jeden?
Że co?
Rumunia jeden?
Weź tego...
Chcesz dostać na kamerce? Wpierdal? Manto spuścić ci?
Weź, weź tego kurwa kolego cienko, cienki jak gałązka kurwa na bok kurwa i w ogóle i my możemy sobie porozmawiać kolego z boku i.
Ty masz tatu- ty masz tatuaże, chłopie, darmowe. Te wyglądają jak gówno. Gorzej od gówna.
Podawałeś. Dawałeś pewnie. No. Masz jakiś problem, to...
Skipnął. Ale pojechany został ładnie.
Psycha sitting. Normalnie. Ty, trzeba go zbanować. No tu rację ma chłop.
Ale co, nawet nie wiadomo, o co chodzi, jebać go. A wysyłać donejciki widzowie, albo zaraz kończymy.